Hejka dzieci, pokażę coś fajnego. Oto moje pastelowe, jasne, wesołe kolory i... Aha, przepraszam jeszcze raz. To są jasne, pastelowe kolory Ikea Kalas. Plastikowe, bezpieczne są. Bezpieczne dla dzieci od pierwszych dni życia. Talerze, miseczki, kubki, ale sztućce są dla nieco starszych, czyli powyżej 3 lat. Można mieć w zmywarce, czy nawet zastosować kuchenki mikrofalowej. Nie dłużej niż 100%, 100 stopni Celsjusza, bo może spowodować roztopięcie plastiku. No to zaczynamy. Tutaj dołożyłam już dawno tatuaże, ale nie wiem ile miesięcy temu. Może około 4. Ten żółty na szczęście nie mam, bo Kacperek ma ulubiony kolor. Ten biały mam taki pomarańczowy gwiazdka, tylko pomarańczowy coś się trochę źle wyszło. Tu mam jeszcze kolejny. Czerwony ten kociak niestety już się powoli zaczyna zmywać. A ten niebieski to ptasio Ocean, sama taki zrobiłam. Ten szary mam jednorożec. I taki różowy to dziewczynka Alex, bo kiedyś miałam jeszcze w kubeczku. Teraz miseczki. Ten biały to ja mam taki kwiatuszek i jakiś znak, tylko też już się powoli zmywa. Kolejny to mamy kociaka tam, a wewnątrz Hot Wheelsa też się powoli Żółty na szczęście nie mam. Ten różowy to wziął i Agu, a wewnątrz to jest Agu, tylko już jest niestety na żółto. W tym szarym mam jeszcze pieska i do tego nowego kwiatuszka. I w niebieskim mam Agu i tu też Agu. Ok, teraz kubeczki. W tym różowym mam Agu. W żółtym nie mam. Zielony mam kociaka i chmurkę, ale też się już zmywa. Ja miałam jeszcze rowerek, ale też już się zmył. W tym białym mam sówkę i motylka, ale sówka już jest coraz brzydka, a motylek na szczęście mam nowy. Szary, tylko w środku mam trochę brudny, bo robiłam coś z kwiatkami, musiałam umyć, ale to nic nie dało. Mam tutaj dynię i napis Squint i ostatni niebieski, koronę, bo jeszcze wcześniej miałam inne znaki. Teraz dochodzimy do sztućca. Oto kolorowe sztućce. O nie, spadło kilka. Na szczęście one są bezpieczne z plastiku. Ten żółty kolor to jest widelec, nóż i łyżeczka. Można stosować do obiadku, czy nawet w wieku przedszkolnym. Kolor biały, niebieski, zielony, różowy i taki szary kolorek.
No to co, możemy zaczynać. A tu narysowałam te naczynia, które będę dopiero kupować. Mam do tego kilka rzeczy. Możecie użyć na przykład nadrukowanego papieru, tylko nieco duży, tylko nieco mniejszy. Mam NG Alexa i drugiego, tylko razem krzycząca. Drugi to mam dziewczynkę Alexa, jest jakaś zdenerwowana, a Steve kradnie diament. A trzeci mam Audreya i Irina, bo Irene ma fioletowy kastyng diabeł, a Aubrey jest taka śmiejąca i ruszają się włoski. Możecie też użyć starego katalogu, na przykład Playmobil, który ma już 4 lata. Możecie wyjść na przykład panią doktor z tej żółtej koszulki, nawet też jest pani doktor z żółtym kucykiem bez rzęsów, czy też z czarnym kucykiem czarno-białe oczy, czy nawet z zieloną czapeczką pan doktor, jaki fajny. A najbardziej lubię taki zestaw. Witamy w hotelu dla zwierząt łap. I dziewczynka podczas zabawy. I jeszcze jeden mam takie tatuaże. Ja mam tylko takie starsze, bo dziecięcych nie było niestety, ani zwierzakowych. Możecie kupować na przykład w sklepach Teddy, czyli wyprodukowano w Niemczech. Tutaj pojawiły się jasne kolory, ale to było już 4 lata temu. Możecie tu sobie nakleić taśmą czy robić tatuaże. Przyda się na przykład na Boże Narodzenie, czy nawet na Halloween, a jeśli tylko tatuaże się zmywają, wystarczy założyć nowe. Najlepiej myć ręcznie, nie w zmywarce. Nie przyklejać do środka, ani tu wewnątrz talerza. A tutaj do miseczek tylko tu wewnątrz, a do kubeczka to raczej się nie da, ale można. A nawet do sztućców. Szkoda, że sztućców ja nie mam. Ale muszę kiedyś zrobić, ale to z innych naczyń, tych. Te naczynia myślę, że około 13 zł kosztują, tylko w sklepach Ikea, a nawet Ernesto takie tęczowe, podróbka to jest, czyli z Lidla. Możecie też kupić pojedynczy kolor, zawierający 3 sztućce, jeden kubek, jeden miseczkę czy jeden talerz. Albo możecie kupić tylko jedno naczynie. Ha, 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 jak super wygląda. A teraz robię porządek. Tak wygląda porządek. Dzieciaki to bardzo uwielbiają. To do zobaczenia.